Kuźnia Trenerów to szkoła treningu personalnego, szkoła dla trenerów personalnych. Nauczamy w czterech filarach treningu personalnego. Mamy filar Basic, Functional, Medical i Sport.
Dobierzcie się w parę i zróbcie to. Przesunięcie brody do tyłu i zobaczycie, że e, mięśnie, które przyczepiają się na podstawie
Zależnie od tego, w czym się chcemy rozwijać, możemy sobie wybrać różne drogi, e, które nas interesują.
osłabioną jednostkę w danym odcinku kręgosłupa,
Jeśli chcemy być specjalistami od treningu medycznego, pourazowego, wybieramy ścieżkę medical. Jeśli chcemy poszerzyć swoją wiedzę z zakresu przygotowania wytrzymałościowego czy siłowego, wybieramy ścieżkę sport. Jeśli chcemy, żeby nasz trening był ciekawy, żeby potrafić zaprogramować trening pod różne przypadki bardzo specyficznych klientów, wykorzystać najnowsze trendy treningowe, wybieramy ścieżkę Functional.
skurczone. Nie zawsze trzeba zaczynać od rozciągania
Wszystko to budujemy na bazie Basic.
drugiej grupy, dobra?
Basic to, jak sama nazwa wskazuje, podstawa, podstawa, na której budujemy kolejne doświadczenia. Basic daje umiejętności, które pozwalają Ci przetrwać na rynku pracy, na coraz bardziej konkurencyjnym rynku pracy treningu personalnego. W Basicu nauczamy pewnych standardów obsługi klienta, opieki, motywacji. Uczymy dokładnie, jak motywować, żeby utrzymać podopiecznego przy sobie. Nauczamy również marketingu i tym się odróżniamy od innych szkół treningu personalnego. Uczymy, jak sprzedać siebie jako trenerów. Nasi trenerzy uczą się, jak słuchać i jak znaleźć prawdziwe potrzeby klienta. Według naszej koncepcji trening powinien się składać z rozgrzewki, części głównej, a później wyciszenia i stretchingu. I e, stretching to jest ta wisienka na torcie, która pozwala klientowi się odprężyć i e, osiągnąć równowagę po treningu. Każdy absolwent zostaje po zdaniu egzaminu wpisany na listę absolwentów na stronie Kuźni i otrzymuje plastikową legitymację i wówczas zaczynamy firmować nazwą naszej organizacji tego absolwenta. To jest zaświadczenie o najwyższej jakości świadczone przez jego usług. Misją Kuźni Trenerów jest to, by trenerzy przez nas kształceni byli najlepsi w Polsce, byli specjalistami w swojej dziedzinie, wyjątkowymi, najlepszymi.